O czym w dzisiejszej prasówce? Prywatność Polaków do kupienia za 100 zł. Amerykańska firma sprawdzi, jakie mamy nieruchomości. Niezaspokojony popyt na rynku mieszkaniowym. Podaż będzie jeszcze ograniczona w 2027 roku. Milionowa kara od UOKiK za blokowanie wcześniejszej spłaty kredytów. JLL. Sprzedaż nowych mieszkań będzie rosła w żółwim tempie. Liczba ofert na rynku wtórnym gwałtownie spada. Sygnał rosnącego popytu na mieszkania. Wstrząs w ratach. Kredyty reagują inaczej niż do tej pory. Projekt zmian w podatku Belki na ostatniej prostej. Domański. Komunikatu można spodziewać się w najbliższych dniach. Witajcie w prasówce nieruchomościowej, czyli przeglądzie informacji ze świata nieruchomości z poprzedniego miesiąca. W tym razem oczywiście będziemy omawiać sobie czerwiec. Więc co się wydarzyło w czerwcu w świecie nieruchomości, zwłaszcza w Polsce. Zapraszam do obejrzenia przygotowanego materiału.
Jeśli chcesz kupić mieszkanie na wynajem lub masz już takie i chciałbyś, żebyśmy wynajmowali je za Ciebie zyskownie oraz bezpiecznie, to zgłoś się do nas i sprawdź, ile za Ciebie możemy zrobić. Link znajdziesz w opisie tego nagrania.
Zaczynamy od pierwszego artykułu. Prywatność Polaków do kupienia za 100 zł. Amerykańska firma sprawdzi, jakie mamy nieruchomości. No, zdradzę tylko, że tytuł oczywiście groźnie brzmi, a co się pod tym kryje? Więc przytoczę wstępnie kilka informacji z artykułu. Za 100 zł otrzymaliśmy 50 numerów KW nieruchomości. Wpisując następnie te numery do prowadzonego przez Ministerstwo Sprawiedliwości systemu elektroniczne księgi wieczyste, uzyskaliśmy wgląd w dane takie jak dokładny adres, numer PESEL, w niektórych przypadkach także małżonków i dzieci, parametry mieszkania i obciążenie finansowe. Jak można takie dane wykorzystać? Choćby do profilowania właścicieli nieruchomości, do kradzieży ich tożsamości, do nękania. Takie dane są rewelacyjne do zorganizowania prowokacji wobec pracowników służb. To jest bardzo poważne zagrożenie bezpieczeństwa państwa, stwierdził w rozmowie z gazetą były szef agencji wywiadu pułkownik Grzegorz Małecki. Gazeta dodaje, że blokady witryn internetowych świadczących tego typu usługi domaga się profesor Zbigniew Ćwiąkalski, były minister sprawiedliwości. I o co chodzi? O to, że jak już ktoś dostanie dostęp do numeru księgi wieczystej, sam numer księgi wieczystej, no to ma dostęp do tej księgi wieczystej i może sobie sprawdzić w wykazie na stronie właśnie EKW tą księgę, a w niej znajdziemy właśnie adres danej nieruchomości, właściciela, numer PESEL i ewentualne jakieś zadłużenia, komornika, hipotekę, cokolwiek tam się w niej znajduje. No i nie jest problemem to, że te dane są ujawnione i każdy może je sprawdzić, tylko jest problemem to, według tutaj autorów, że są firmy, które mogą sprzedać numery ksiąg wieczystych. Ale jak ktoś siedzi w tym świecie nieruchomości, to wie, że to numer takiej księgi wieczystej wcale nie jest jakoś super trudno dostać. Nawet macie prosty przykład. Jeżeli ktoś z Was mieszka w mieszkaniu, które znajduje się w budynku wielorodzinnym, czyli po prostu na przykład w bloku, no to macie swój numer księgi wieczystej. Możecie go wpisać właśnie na stronie EKW. Tam zobaczycie, jaka była macierzysta księga wieczysta, czyli jaki jest numer księgi wieczystej bloku, więc jak sobie ściągniecie ten numer księgi wieczystej bloku, wpiszecie go z powrotem na EKW, to zobaczycie numer księgi, no jakby zobaczycie księgę wieczystą całego bloku, a w niej listę wszystkich ksiąg wieczystych znajdujących się w tym bloku mieszkań, czyli możecie zobaczyć, jakie imię, nazwisko ma właściciel sąsiad, jakie imię, nazwisko ma sąsiednie mieszkanie, kto jest właścicielem, czy ma zadłużenie, jaki ma numer PESEL, czy ma na spółę z żoną, czy może kupił samodzielnie, więc tak naprawdę mamy dostęp do tej nieruchomości. Kolejna opcja, wchodzimy na portal licytacji komorniczych, na których również są podane numery ksiąg wieczystych i też możemy po nitce do kłębka dochodzić i sobie sprawdzać numery ksiąg i dochodzić do tych ludzi, więc no tak naprawdę znowu klasycznie, jak to w naszym państwie, pewnie tylko w naszym, rozwiązujemy skutek zamiast przyczyny, czyli zamiast zastanowić się, dlaczego te dane są dostępne wszystkim, czyli po prostu w księgach wieczystych każdy mając numer księgi może sobie to sprawdzić, no to zastanawiamy się, dlaczego ktoś to udostępnia te numery ksiąg, więc zastanówmy się, gdzie w tym wszystkim jest faktycznie problem. No bo co na to RODO z udostępnianiem? Akurat no, myślę, to pytanie możemy zostawić bez odpowiedzi. Kolejny artykuł. Niezaspokojony popyt na rynku mieszkaniowym. Podaż będzie jeszcze ograniczona w 2027. Co nam tutaj napisali? Mimo relatywnie dobrych wyników w zakresie rozpoczętych budów przez inwestorów indywidualnych, domy te trafią na rynek dopiero około 2029 roku. Z kolei ze względu na niski poziom rozpoczynanych inwestycji deweloperskich w 2025 należy spodziewać się ograniczonej podaży mieszkań na rynku w drugiej połowie 2027, piszą w raporcie analitycy Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Rzeczywiście mamy tutaj ochłodzenie tempa rozpoczynania nowych budów przez deweloperów. Z artykułu też wynika, możecie sobie oczywiście sprawdzić dokładniej, przeanalizować konkretne dane w tym artykule, które się znajdą. Pamiętajcie, że jak będziecie zapisani do naszego newslettera, to dostajecie zawsze po prasówce linki do artykułów, które są tutaj omawiane, więc zapraszam. Więc inwestorzy indywidualni budują, najczęściej dla siebie, a deweloperzy się wstrzymują. I rzeczywiście widać tutaj lekkie ochłodzenie, od kilku do kilkunastu procent rozpoczynanych budów jest mniej kwartał do kwartału i rok do roku. Więc zobaczymy, ale pamiętajmy, bo tutaj dalej możemy sobie też wyczytać, czy czasem pomyśleć, że no jeżeli będzie tych nieruchomości mniej, no to znaczy, że podaż jest mniejsza, czyli w 2027 co? Nagle strzał skokowy cen? No niekoniecznie, bo weźmy pod uwagę, że to jest tylko jeden czynnik, który powoduje i ma wpływ na zmianę ceny nieruchomości, a tych czynników jest, no w cholerę, za przeproszeniem, jest ich kilkadziesiąt różnych, więc zawsze patrzmy na możliwość wystąpienia też innych czynników, no bo co z demografią, co z migracjami, co z rządowymi dopłatami, co z stopami procentowymi i tak dalej, i tak dalej, więc to jest ważne. No i dwa lata to dużo i niedużo.
Czasem przez ostatni rok działy się różne rzeczy, wystarczyło, że rząd nam, czy proponowany rząd kandydujący rzucał kiełbasę wyborczą w postaci, że zrobimy program mieszkaniowy, później się wycofywał, a to chwiało rynkiem. Ludzie, którzy czekali na program, wstrzymywali się z zakupami, więc popyt się wstrzymał. Później jak powiedziano, że tego programu nie będzie, to częściowo ludzie zaczęli kupować. Więc nawet sama wypowiedź Adama Glapińskiego, który powiedział, że obniżą na przyszłym posiedzeniu, planują obniżyć stopy procentowe, spowodował, że już wskaźnik WIBOR spadł, więc w naszym kraju nawet niekoniecznie konkretne tutaj przesłanki będą miały znaczenie, tylko czasem wypowiedź polityków będzie powodowała, że te ceny będą rosły lub spadały, więc na to też trzeba zwrócić uwagę, a w waszym imieniu oczywiście ja to też sprawdzam i analizuję. Następny artykuł. Milionowa kara od UOKiK za blokowanie wcześniejszej spłaty kredytu. Prezes UOKiK zdecydował się nałożyć karę w wysokości 10,4 miliona złotych na firmę Profi Credit Polska, oskarżając ją o utrudnianie wcześniejszej spłaty kredytów. Jak wynika z opublikowanego oświadczenia, działania spółki naruszyły zbiorowe interesy konsumentów oraz ustawowe prawa wynikające z przepisów o kredycie konsumenckim. Aby uregulować pełną należność przed wyznaczonym czasem, klient musiałby wpłacić całość kwoty widniejącej w umowie, bez uwzględnienia faktu, że okres kredytowania został skrócony. Co więcej, jak zauważono, częściowa wcześniejsza spłata była w ogóle niemożliwa. Więc jak widać, nie jest tak najgorzej, czyli tutaj z takim molochem i potęgą, jakim jest bank, można też wygrać. Pomógł tutaj prezes UOKiK. Także pamiętajmy, że no nie jesteśmy zawsze na straconej pozycji, więc warto też walczyć o swoje interesy. Jeżeli rzeczywiście mamy ustawę, która mówi nam o tym, że mamy prawo po 3 latach bez prowizji spłacić kredyt, nadpłacić czy spłacić całkowicie, a jeżeli jakiś bank się do tego nie stosuje i nam to uniemożliwia, no to warto się tym zainteresować niż machnąć ręką, no bo chodzi o wasze pieniądze, na które ciężko przecież pracujecie, więc nie zostawiamy tego przypadkowi. Jak widać, prezes UOKiK też jest w stanie zadziałać faktycznie, nie tylko na papierze, ale coś zrobić dla konsumentów, więc warto się takimi tematami zająć i nie odpuszczać. Sprzedaż nowych mieszkań będzie rosła w żółwim tempie. Choć rynek dalej obstawia spadek inflacji i stóp procentowych, nie przełoży się to na zdecydowany wzrost sprzedaży mieszkań. Dla wielu klientów liczy się realna poprawa warunków, a nie wizja, wynika z analizy JLL. W drugim kwartale w 6 największych miastach deweloperzy sprzedali ponad 10 tysięcy mieszkań, a to jest 11% więcej niż w kwartale pierwszym i 2% więcej niż rok wcześniej, wynika z szacunku firmy JLL. Wstępne wyniki monitoringu rynku potwierdzają nasze przewidywania. Poprawa łącznej sprzedaży na 6 rynkach jest niewielka. Nieco wyraźniej hamuje nowa podaż, choć wciąż we wszystkich miastach była ona większa od sprzedaży, czego konsekwencją jest dalszy wzrost łącznej oferty na tych rynkach o 4% wobec pierwszego kwartału. Sytuacja w poszczególnych miastach jest zróżnicowana, o czym świadczy wskaźnik tempa wyprzedaży oferty. Jeśli zachowując dotychczasowe tempo sprzedaży, dostępna oferta rozeszłaby się bez dopisywania do niej, w 4-5 kwartałów popyt i podaż są w równowadze.
Skoro oprocentowanie nowo udzielonych kredytów hipotecznych w maju zmniejszyło się w porównaniu z marcem o 0,5% i wyniosło 7,1%, a prognozy eksperckie zapowiadały serię kolejnych obniżek w drugiej połowie bieżącego roku i w roku kolejnym, to zwłaszcza wobec dominacji kredytów o okresowo stałej stopie naturalne jest poczekanie na to, aby oprocentowanie spadło. Więc jak dla mnie po prostu pachnie stabilizacją, o czym już mówiłem od kilku chyba poprzednich prasówek. Jak widzimy, no, deweloperzy sprzedawać sprzedają, nawet całkiem niemało. Trochę wyhamowali z nowymi budowami, ale jeżeli hamują z budowami, no to ta sprzedaż troszeczkę będzie opóźniona w późniejszym okresie, to znaczy wprowadzenie ofert do sprzedaży. Wyprzedają też to, co mają w ofercie, bo jak widzimy, jest szansa kupić nieruchomość, która już jest wybudowana, czego jeszcze stosunkowo nie tak dawno w perspektywie 2-3 lat nie było tak łatwo uświadczyć na rynku. Więc zobaczymy, co dalej. Widmo obniżek stóp procentowych działa tak, że niektórych zachęca, bo niektórzy stwierdzą, że jak troszeczkę te stopy już drgnęły w dół, czyli przełożyło się to na WIBOR, czyli przełożyło się to na niższą ratę kredytu, no to niektórzy stwierdzili, że ruszą na rynek, kupią. Ci, co pewnie planowali kupić, to zaczynają kupować, a ci, co mogą czekać, no to widzą i słyszą, co mówi Rada Polityki Pieniężnej, że prawdopodobnie te stopy procentowe będą dalej obniżane, więc mogą czekać na kolejne decyzje, wstrzymywać się z kredytem, no bo jak mogę kupić nieruchomość i płacić ratę niższą za pół roku, a nie muszę kupować jej teraz, no to pewnie lepiej będzie poczekać. I jeżeli to na przykład by się nam zestawiło rzeczywiście z ograniczoną, albo może złe słowo, ze zmniejszoną podażą w 2027, to rzeczywiście, patrząc tylko na te dwa czynniki, mogłoby dojść do podwyżek cen nieruchomości. Jak będzie? Nikt nie wie, czas pokaże. Liczba ofert na rynku wtórnym gwałtownie spada. Sygnał rosnącego popytu na mieszkania. Sprzedaż kredytów hipotecznych przyspiesza, co potwierdzają nie tylko majowe dane grupy BIK, ale także rosnąca liczba aktywnych ogłoszeń mieszkaniowych na popularnych portalach. Zgodnie z danymi Betonometr obecnie w całej Polsce jest 211 tysięcy ogłoszeń. W rekordowym momencie pod koniec marca było ponad 242 tysiące. W maju banki udzieliły o 23,7% więcej kredytów hipotecznych niż rok wcześniej oraz o 1,3% więcej względem kwietnia. Wzrosła również średnia wartość udzielanego finansowania. W maju osiągnęła rekordowy poziom blisko 444 tysiące, co oznacza wzrost o 6% rok do roku. Więc zobaczcie też, że zależy, do którego portalu ucho przyłożymy. Raz ceny widzimy i czytamy, że pójdą w górę, raz ceny, że pójdą w dół, więc tak naprawdę od czego to zależy? Według mnie właśnie od tego, o czym mówiłem wcześniej, czyli od tego, na którym czynniku autor danego artykułu się skupi. No bo jak przyjrzy się widmie spadających stóp procentowych, no to stwierdzi, że popyt wzrośnie, czyli ceny wzrosną. A jak spojrzy na przykład na zwiększającą się liczbę ogłoszeń, to stwierdzi, że ta podaż jest duża, więc jak podaż będzie większa, to ceny będą spadać. Więc no, zachęcam jeszcze raz do tego, żeby patrzeć po pierwsze na dane, takie, które realne odzwierciedlają stan rynku nieruchomości. No niestety danych z najmu nie mamy oficjalnych, no bo nie są nigdzie rejestrowane, Więc możemy bazować tylko na cenach ofertowych nieruchomości na wynajem, na liczbie ogłoszeń. Ale jeżeli chodzi o ceny transakcyjne, no to na ten moment możemy bazować na raportach z GUS-u i z NBP, a niedługo wejdzie nam tutaj jawność też cen transakcyjnych, to raz, więc deweloperzy będą je też ujawniać w starcie, ale też, co istotne, wejdzie portal, na którym będziemy mogli sprawdzić sobie praktycznie w niedużym odstępie czasowym realną cenę transakcyjną nieruchomości w okolicy, którym jesteśmy zainteresowani, co również wpłynie nam na sprawdzanie tych cen w czasie rzeczywistym, więc to będzie powiedzmy w cudzysłowie rzeczywistym. A co z artykułu możemy wyciągnąć? Że mamy mniej ogłoszeń nieruchomości do sprzedaży, także na rynku wtórnym, bo o 30 tysięcy spadek, no to mamy kilkanaście procent spadek oferty w całej Polsce. Udzielenie większej liczby kredytów, to też zawsze zwracajmy uwagę, jaki okres jest porównywany ze sobą, bo jeżeli mówimy, że w maju o prawie 24% było więcej kredytów udzielonych niż rok wcześniej, no to odnosimy się do maja 2024, a był to okres, gdzie wtedy opadał kurz po bezpiecznym kredycie 2%, czyli rynek był nagrzany podczas tego bezpiecznego kredytu, no a później było raczej wiadomo, że ta akcja kredytowa spadnie. Ale jeżeli tutaj mamy wzrost o prawie 1,5% względem kwietnia, no to jest jakaś lekka informacja, że coś tam rośnie, jeśli chodzi o ilość branych kredytów hipotecznych, co znowu może wskazywać, że jeżeli to są zmiany w perspektywie tam procenta, dwóch, no to raczej znowu wskazuje nam jakąś stabilizację. Idziemy dalej. Wstrząs w ratach. Kredyty reagują inaczej niż do tej pory. Co to za wstrząs?
A co jeśli damy Ci dostęp do ofert mieszkań, zanim ktoś w ogóle zdąży je wystawić? Oferty, które znikały, zanim Ty w ogóle je zobaczyłeś, teraz mogą być Twoje. Co miesiąc dostajesz od nas oferty nieruchomości spod lady. Bez prowizji. Płacisz tylko za dostęp do sprawdzonych partnerów. Subskrypcja okazji jest dla tych, którzy wiedzą, że okazje nie czekają. Więcej informacji znajdziesz pod linkiem w opisie.
Chodzi o to, że wskaźnik WIBOR zmienia się może nie niezależnie do stóp procentowych, bo zależnie, ale nie w takiej korelacji, jakby się wydawało, bo logicznym mogłoby być, że jeżeli stopy procentowe spadają, to wtedy WIBOR reaguje, też spada. A tu się okazuje odwrotna korelacja, czyli najpierw spada nam WIBOR, a później za tym idzie oficjalna decyzja i spadają nam stopy procentowe. Jak się kształtuje WIBOR? Tutaj mamy dane na początek lipca tego roku. WIBOR 3M 5,24%, WIBOR 6M 5,05% i WIBOR jednoroczny 4,84%. Więc jak widzimy, jedynie WIBOR 3-miesięczny odpowiada decyzji Rady Polityki Pieniężnej, która jeszcze właśnie na dzień, kiedy to nagrywam, czyli 2 lipca, jeszcze jesteśmy przed końcem posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej, więc oficjalnie jeszcze nie wiem, niestety, czy te stopy wzrosły, czy przepraszam, spadły, czy może zostały utrzymane na niezmiennym poziomie, a może wzrosły. Raczej bym obstawiał, że się utrzymały jeszcze. Więc Więc te 5,25 to praktycznie mamy WIBOR 3-miesięczny, ale WIBOR 6-miesięczny i roczny są niżej niż stopy procentowe. Co to może oznaczać? Że oczekiwane są kolejne obniżki stóp procentowych. Czyli jeżeli WIBOR roczny, który powiedzmy wam określa tę zmianę roczną, spadł do poziomu 4,84, to już jest praktycznie różnica 0,5% w tym, jakie są stopy procentowe, a jaki jest ten WIBOR. Czyli w perspektywie najbliższych miesięcy rzeczywiście tutaj porozumienie bankowe, jakkolwiek to nazwać, które realnie odzwierciedla ten wskaźnik WIBOR, ustala, że te stopy procentowe spadną. Więc co to oznacza? Pewnie będziemy się spodziewać obniżki stóp na pewnie tym lipcowym, które już wiecie, jaka była decyzja, oglądając ten materiał, ja jeszcze nie. A też w kolejnych miesiącach podejrzewamy, że znowu te kolejne obniżki mogą się pojawić, no bo żeby tam projekcji stało się zadość, to jeszcze kilka obniżek albo jedną większą możemy oczekiwać w tym roku. Projekt zmian w podatku Belki na ostatniej prostej. Domański. Komunikatu można spodziewać się w najbliższych dniach. O co chodzi z podatkiem Belki? Co tam się dzieje? Cytujemy tutaj wypowiedź ministra. Jeżeli chodzi o podatek od zysków kapitałowych, to finalizujemy pracę w Ministerstwie Finansów. Zależy nam na tym, aby była to propozycja uwzględniająca inne rozwiązania, które funkcjonują w tej chwili w Unii Europejskiej i aby była przede wszystkim nakierowana na tworzenie mechanizmów dla wzrostu gospodarczego, aby inwestycji w Polsce było wyraźnie więcej. Myślę, że już w najbliższych dniach można spodziewać się komunikatu ze strony Ministerstwa Finansów, powiedział minister Andrzej Domański. Jest to także pierwsza wypowiedź Andrzeja Domańskiego, która nakreśla liczony w dniach termin przedstawienia konkretów w sprawie podatku Belki. Wcześniej były to horyzonty tygodni lub miesięcy. Rzecz jasna, zapowiedź ministra dotyczy jedynie przedstawienia rządowych propozycji. Następnie projekt przejść będzie musiał cały proces legislacyjny w Sejmie i Senacie oraz zyskać podpis prezydenta. Czyli wiemy, że nic nie wiemy. <laughs> Także ciekawy artykuł, że projekt zmian na ostatniej prostej, a wiemy, że minister powiedział, że w ciągu kilku najbliższych dni się dowiemy, co z tym projektem realnie i jakie są propozycje. Także widać, że różnych tematów i szczątkowych informacji media się chwytają. No ale generalnie z naszej perspektywy o co tutaj chodzi? Jeżeli pracują nad podatkiem Belki, a co możemy wyczytać tutaj z wypowiedzi ministra, ma być to wszystko nakierowane na tworzenie mechanizmów dla wzrostu gospodarczego, aby inwestycji w Polsce było wyraźnie więcej, to można się domyślać, że prace będą zmierzały w kierunku obniżenia podatku Belki. Ale czy na pewno? No tego nigdy nie wiemy, dopóki tego nie zaproponują. Dlaczego w ogóle o tym mówię w kontekście nieruchomości? Dlaczego jest to ważne z perspektywy nas, nieruchomościowców? Bo im większy jest podatek od zysków kapitałowych, im większy jest podatek Belki, tym prawdopodobnie atrakcyjniejszą formą inwestowania będą nieruchomości. A jeżeli podatek Belki będzie w jakiś sposób niższy, to inwestor, który ma do wyboru zainwestować w nieruchomość, a w rynek kapitałowy, może być bardziej zainteresowany do inwestowania na przykład na giełdzie. Więc może to być jakiś kolejny czynnik, jeden z iluś, o których mówiłem wcześniej, który spowoduje, że część inwestorów na nieruchomości przerzuci się na rynki kapitałowe, na akcje, obligacje, no może nie obligacje, ale akcje na giełdę ogólnie i zachęcić do tego właśnie niższy podatek Belki, więc warto się temu przyglądać, ja oczywiście też to będę robił i zobaczymy. Z drugiej strony, no ogólnie oczywiście jestem za jak najniższymi podatkami, żeby pieniądze, które zarabiamy, no bo nawet inwestując na giełdzie, zarobiliśmy pieniądze, które były już opodatkowane i opodatkowanymi pieniędzmi inwestujemy na giełdzie, a jak coś zarobimy, to jeszcze nas opodatkowują, więc tych podatków z każdej strony jest pełno, a jak już coś zarobimy na tej giełdzie i za opodatkowane podwójnie pieniądze kupimy jakieś rzeczy w świecie, no to też dodatkowo nas podatkują, tak, za rzeczy, które kupujemy, więc no szkoda gadać. Ale więc jestem za obniżaniem, będę oczywiście śledził ten temat i będę dawał Wam znać. Myślę, że mam nadzieję, jeżeli tutaj wypowiedź się zgodzi z rzeczywistością, no to w lipcu już będziemy wiedzieć, co z tym podatkiem Belki, jakie są projekty i mam nadzieję, że już w kolejnej prasówce Wam o tym opowiem. A tymczasem dzięki za obejrzenie, powodzenia w inwestowaniu. Zachęcam do obejrzenia kolejnych nagrywek, które się pojawią na kanale i subskrybowania tego kanału, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje w nieruchomościach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.